Przedstawiamy podłączenie kontroli dostępu do bramki obrotowej typu expert. Zacznijmy od zasilacza. Zasilacz zasilany dwieście trzydzieści woltów. Jest to zasilacz buforowy. Przekształca nam napięcie na dwadzieścia cztery wolty stałego napięcia, które służy do zasilania kontrolera w bramce oraz całego układu napędowego bramki. Teraz włączymy tripoda i pokrótce opiszemy zasady działania i budowę kontrolera. Dobrze, tripod jest w pozycji zamkniętej po uruchomieniu. W tym miejscu znajduje się cały kontroler bramki, który służy do sterowania całym tripodem, obrotem w lewo, prawo, antypaniką, mechanizmem sterującym oraz piktogramami. Kostka do kontroli dostępu, która nas tutaj interesuje, do podpięcia naszego kontrolera, znajduje się tutaj w lewym górnym rogu. Są to odpowiednio piny z lewej strony masa, przejście w lewo, przejście w prawo, styk funkcji, którym obsługujemy otwarcie przejść na kilka obrotów bramki oraz przy styk antypaniki. Jest to wszystko opisane tutaj poniżej na karteczce, żeby, żeby było łatwiej. Kontroler jest zasilany dwudziestoma czterema woltami stałego napięcia, które są podawane na tą kostkę. Nasz kontroler od kontroli dostępu jest zasilany dwunastoma woltami, dlatego do obniżenia tego napięcia wykorzystujemy reduktor napięcia. Jest on tutaj umieszczony w, do, w środkowej części tripoda. Obniża on nam napięcie z dwudziestu czterech woltów podawane przez zasilacz na dwanaście woltów stałego napięcia, dzięki czemu możemy podłączyć nasz kontroler od kontroli dostępu i spiąć go razem z bramką. W tej części filmiku zademonstrujemy, jak podłączyć y, czytniki, przekaźniki oraz zasilanie do naszego kontrolera, aby wysterować bramkę. Zacznijmy od czytników. Oczywiście zasilanie wypinamy na samym początku, żeby nic się nie stało z kontrolerem. Zacznijmy od czytników. Czytniki mamy już gotowe, wpięte do kostki. Wpinamy je w te miejsce. Drugi czytnik wpinamy nad nim.
Z drugiej strony, gdy czytniki rozepniemy, z drugiej strony mamy kostki od przekaźników sterujących obrotem. Wykorzystujemy tutaj styk normalnie otwarty do obrotu bramki. Jeden wpinamy w to miejsce, drugi troszkę niżej. I w tym momencie nasz kontroler jest już uzbrojony na tyle, że będziemy mogli wysterować bramką y, dzięki tym czytnikom, które mamy zamontowane w niej, <clears throat> do otwarcia w lewą i prawą stronę. Na samym końcu wpinamy ostatnią kostkę z zasilaniem. W tym momencie nasz kontroler już jest podłączony i może pracować z bramką. Teraz uruchomimy bramkę, aby pokazać, jak działają czytniki. Za pomocą karty typu Unique, bo takiego rodzaju umieściliśmy czytniki w bramce, możemy ją otworzyć w jedną bądź w drugą stronę. Obróć w jedną stronę i po chwili obróć w drugą stronę. Czytniki piskiem oznajmiają, że zostały część otworzone. Do konfiguracji oraz podłączenia kontrolera z komputerem służy ten oto konwerter R S U S B, który podpinamy do naszego kontrolera w to oto miejsce. Na tym małym dip switchu ustawiamy adres R S kontrolera, który później będzie nam potrzebny do konfiguracji w naszym systemie kontroli dostępu. Konwerter podpinamy kablem U S B do komputera, gdzie później możemy dokonać całej konfiguracji.